Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy łatwy sernik. Potrzebować będziemy na ciasto 1,5 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, jedno jajko, pół szklanki oleju. Olej możemy zastąpić stopionym masłem. Pół szklanki cukru, łyżeczkę proszku do pieczenia, 2 łyżki kakao i 2 łyżki kwaśnej śmietany. I składniki ciasta należy dokładnie połączyć. A na masę serową będziemy potrzebować kilogram sera w wiaderku, 3 jajka, pół szklanki oleju, łyżeczkę proszku do pieczenia oraz 1 budyń i szklankę cukru. Składniki ciasta połączymy i podzielę na dwie części. Większą część ciasta wyłożę do formy, a mniejszą pozostawię na wierzch. Jajka z cukrem ubiję na puszystą masę i później połączymy masę serową. Tak, ciasto już mam zarobione i ja 1/3 ciasta zostawiam na wierzch, a większą część wyłożę w formę. Forma 17 na 27 centymetrów. Masę jajeczną już mam ubitą z cukrem, dolewam olej, dodaję proszek, budyń oraz ser. Wykładam ser i dokładnie należy masę serową pomieszać.
Sernik będziemy piekli w 170 stopniach godzinę czasu i później pozostawiamy sernik do ostudzenia przy uchylonych drzwiczkach. Teraz masę serową łączę. Tak, już mam połączoną. Jeszcze sobie zbiorę brzegi i wykładamy masę serową na ciasto. Wyrównujemy powierzchnię i dajemy pozostawione ciasto. Możemy sobie tak wstrząsnąć, aby mieć pewność, że ta masa serowa jest równomiernie pokryta. I ja sobie tak to ciasto kruszę na całą powierzchnię. I sernik powędruje do piekarnika. Tak, łatwy sernik w przygotowaniu. Tak. I sernik wędruje do piekarnika. I tak oto łatwy sernik mamy upieczony. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.